Witam Cię serdecznie. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić swój pierwszy ClickMix. ClickMix to nic innego jak własny miks zrobiony dzięki narzędziom, które proponuje nam firma Power Music. Nie trzeba być po szkole muzycznej, nie trzeba być, nie wiem jak bardzo zaawansowany, mieć wiedzę muzyczną, żeby zrobić swój pierwszy profesjonalny miks przeznaczony do zajęć fitness. Różni się on tym od zwykłych playlist, które układacie na innych prawdopodobnie aplikacjach, że każdy utwór, który będziecie układać koło siebie, będzie zmiksowany w 32-bitowych blokach. Nie będzie przerw między utworami, a Wy będziecie mieć pewność, że choreografia, którą przygotowaliście, będzie mogła przebiec płynnie i nie będzie żadnego muzycznej wpadki. Narzędzie jest naprawdę bardzo proste i intuicyjne, więc nie ma się co obawiać, że nie damy sobie z nim rady. Do nas należy tylko wybranie poszczególnych utworów, stworzenie tej playlisty, czyli znalezienie piosenek, które są dla nas, dla naszej duszy i serca tym, co byśmy chcieli naszym klientom na lekcji podać, a cały system, cała aplikacja, czyli ClickMix, zrobi za nas resztę, łącznie z tym, że będziemy mogli ją mieć na komputerze, ewentualnie na swoich urządzeniach mobilnych, bo będą dwie wersje. Więc przede wszystkim ClickMix jest momentem przełomowym w naszej pracy instruktorskiej. Możemy oczywiście korzystać nadal z playlist ułożonych przez DJ innych, ale możemy również już zacząć proponować naszym klientom przede wszystkim coś, co warunkuje nas jako instruktorów, bo nasz warsztat jest bardzo ważny, a muzyka jest również częścią tego warsztatu. Powiem Wam, gdzie znaleźć muzykę do tworzenia tych ClickMixów i tutaj powiem bardziej w kontekście dzisiejszych lekcji wirtualnych, ponieważ muzyka do lekcji wirtualnych znajduje się w specjalnych zakładkach, tak żeby Wam się to wszystko nie pomieszało, bo ilość muzyki jest bardzo duża i na lekcje wirtualne Power Music stworzył specjalną zakładkę Original, pokażę Wam, w którym to jest miejscu. Oczywiście na salę fitness możecie używać każdej muzyki. To również będę mówiła w kontekście pozwoleń i licencji na publiczne odtwarzanie. Co może warto zaznaczyć, Power Music bardzo szybko zareagował na całą tą sytuację i w zasadzie po tygodniu stworzył już dla Was specjalną bibliotekę muzyki, którą możecie odtwarzać w sieci z pewnością, że nikt Was nie zablokuje, nikt nie będzie rościł sobie praw do tej muzyki, ponieważ właścicielem i wyłącznym jest tylko Power Music. Dzisiaj ta licencja za odtwarzanie w sieci wynosi 0 zł, nie płacicie za nią.
Naprawdę wielkie ukłony dla całego Power Music, uważam, jako jedyna firma stanęli tak na wysokości zadania. Oczywiście pliki, które kupujecie, kupujecie za dolary, ewentualnie kupujecie subskrypcję, czyli dostęp nieograniczony do muzyki. Nie są to wielkie pieniądze, będę również mówiła o pieniądzach, to już w drugiej części, jak już stworzymy ten miks, zobaczymy, czy chcemy go kupić i czy stać nas na niego, a jestem przekonana, że będziecie mile zaskoczeni. I oczywiście również zwrócę uwagę, słuchajcie, na to, jakie są różnice między tworzeniem aplikacji na telefon, a tworzeniem, przepraszam, ClickMixa przez telefon, a tworzeniem ClickMixa na komputerze. To co? Żeby nie przedłużać, zapraszam. Musicie zalogować się na stronie powermusic.com. Musicie założyć sobie konto. Sign in. Prawy górny róg. Jeśli nie posiadacie konta, z lewej strony macie Create an Account i tutaj tworzycie swoje nowe konto. Jeśli będziecie podawać dane, proponuję, żeby podać dane firmy, ponieważ będziecie mieć wystawiane faktury i będziecie mogli sobie taką fakturę pobierać z własnego konta i księgować w koszty. Ja się loguję. Kiedy jestem zalogowana, tak wygląda strona startowa Power Music. Tutaj zakładka Make Custom Mixes. Kliknijcie na nią i przekierowuje nas na stronę ClickMixa. Śliczna niebieska, od razu mi się chce na plażę. Ok, i tak szybciutko tylko opiszę, co tutaj na niej widać. Pierwszą zakładeczkę mamy Latest Tracks, czyli to są najnowsze piosenki, które dodawane są przez Power Music. One tutaj średnio dodawane są 10 tygodniowo, więc tutaj pojawiają się same nowości. Często są to piosenki, które jeszcze nie znajdują się na europejskich listach przebojów, już nie mówiąc na naszym polskim radiu, a tutaj już są, można je odsłuchać, przede wszystkim można już je mieć w swoich miksach i swoich składankach, zanim jeszcze będzie światowa premiera, chociaż te premiery teraz coraz szybciej. Drugą zakładką jest zakładka Radio Version. Tutaj znajdują się przeboje w takich najbardziej oryginalnych wersjach. Oczywiście one są wtedy, nie są sfrazowane, czyli nie mają 32 bloków, tylko mają skrzyżowaną frazę, o czym będę zresztą mówić, a często używamy tych utworów do cooldownu, na rozpoczęcie, na zakończenie, często do lekcji, gdzie nie potrzebujemy choreografii. Tych utworów nie da rady I sam ClickMix nie miksuje. No i trzecia zakładeczka, którą nam tutaj proponują, to jest zakładka takich the best of. Instruktorzy na całym świecie klikają i przez to robią taką listę top 10 i my możemy z tego korzystać oczywiście. Jest to tylko podpowiedź i możemy sobie tutaj zaglądać, co tutaj tak naprawdę się dzieje. Tu mamy też top songs, czyli te piosenki, które są najczęściej używane w ostatnich tam tygodniach na ClickMixach klientów z całego świata. Pójdźmy dalej. Tutaj jeśli najedziemy na zakładkę Make Custom Mixes, rozwijają nam się kolejne możliwości wyszukiwania i tak mamy tutaj genre, czyli gatunek muzyczny, z prawej strony activity, czyli rodzaje lekcji. Możemy tutaj również skorzystać z takiego wyszukiwania. Ewentualnie jeśli mamy jakiś pomysł na lekcję w zadanym tempie, to możemy również poselekcjonować utwory w zadanym tempie. I tutaj zakładka Original, najważniejsza zakładka dla wszystkich instruktorów, którzy będą pracować i pracują w sieci. Z tej zakładki korzystamy tylko i wyłącznie z tej zakładki korzystamy, jeśli tworzymy miksy do lekcji wirtualnych. Więc uważajcie na to, żeby faktycznie dodawać utwory do miksów tutaj. Niech was nie kusi to, że macie dostęp do wszystkiego, bo z pozostałej biblioteki muzycznej możecie korzystać na salach fitness. Będę mówiła tutaj również o licencjach, które są tutaj potrzebne, a tutaj dzisiaj możecie korzystać z tych utworów i jest naprawdę bardzo dużo i co tydzień firma dorzuca kolejne i składanki miksowane przez Power Music, ale również dorzuca kilkanaście nowych piosenek, utworów tutaj, żebyśmy mieli z czego korzystać. Dobrze, no to zróbmy swój pierwszy miks. Zjedźmy troszkę niżej kursorem. Po lewej stronie mamy utwory, przy każdym znajdują się ikonki, mamy plusik, który za chwileczkę, oczywiście to będzie dodawanie do tracklisty, ale zanim taki utwór dodam do tracklisty, warto byłoby go przesłuchać i tutaj macie drugą ikonkę. Ok, podoba mi się, w związku z tym dodaję tą piosenkę do swojej tracklisty, tym plusikiem. Cyk, dodaję tą, przesłuchuję, dodaję, przesłuchuję, dodaję i przez to mi się tworzy moja tracklista. Mogę również złapać i przesunąć. Informatycy bardzo dbają o to, żeby nam było łatwo, miło i przyjemnie tworzyć. Ta funkcjonalność pojawiła się niedawno, bardzo mnie cieszy.
Kolejną ikonką to jest do przesłuchania. Kolejna ikonka to gwiazdeczka, którą polecam używać, ponieważ tutaj dodajecie sobie utwory do swojej jakby ulubionej tracklisty, biblioteki. Ona się tu pojawia, widzicie tutaj z prawej strony, My Favorites, czyli moje ulubione, i tutaj fajnie jest, możecie sobie to zatrzymywać na przyszłe miksy, żeby to nie uciekało. Często wyszukując, coś nam nie pasuje do naszej dzisiejszej tracklisty, ale znaleźliśmy coś naprawdę fajnego, to wtedy warto sobie właśnie to zatrzymać, bo ilość muzyki, którą tutaj Power Music nam proponuje, jest olbrzymia i często takie te wyszukane kawałki potem bardzo trudno jest przede wszystkim znaleźć. Ja jeszcze nie pokazałam, ale to może szybciutko się cofnę. Tutaj jest taka wyszukiwarka, pasek. Mam nadzieję, że to widać przez to moje zdjęcie, gdzie jest bardzo inteligentna wyszukiwarka do wpisywania albo tytułu, albo jednego słowa. Możecie wpisać love i wyskoczą Wam wszystkie piosenki, które w tytule będą miały love. Można zrobić piękny miks na walentynki. Można wpisać imię bądź tylko nazwisko ulubionego artysty. Też wyskoczą wszystkie piosenki tego wykonawcy. Często jedna piosenka jest zrobiona w różnych wersjach miksu, co też nam bardzo ułatwia pracę, bo nie musimy, są radio version, są bardzo na przykład funky, są high-low version, więc tutaj jest dużo fajnych takich wersji, disco version i korzystamy z niego, z tego, co nam najbardziej pasuje. Dobrze, to jak już mamy swoją tracklistę, poukładane, wybraliśmy piosenki, mamy je tutaj z prawej strony, możemy je zacząć troszeczkę obrabiać tak, jak nam potrzeba. Możemy je skopiować, możemy między utworami dodać przerwę. Jeśli potrzebujemy, na przykład mamy 3 piosenki na rozgrzewkę, robimy 10 sekund przerwę i potem dopiero leci pozostała część, albo jak robimy jakieś interwały i chcemy, żeby była zaplanowana część, bardzo też fajna rzecz, żeby sobie całą w ogóle lekcję znawigować. Tutaj mamy taką play transmission, to jest bardzo w ogóle fajna rzecz do sprawdzenia, jak jeden utwór w drugi przechodzi. Ja może Wam pokażę. Bez względu na to, który utwór koło siebie postawimy, one zawsze będą dobrze zmiksowane. Nie mam pojęcia, jak oni to robią i kto to robi, ale podejrzewam, że jest tam banda jakichś małych, białych DJ-ków, którzy to składają. Narzędzie jest naprawdę technologicznie niesamowicie rozwinięte. I tutaj zwróciliście uwagę, że utwór poprzedzający był bardzo szybki, ten następny był bardzo wolny. To oczywiście trzeba również przy tworzeniu miksu zaplanować. Można sobie klikając tutaj to tempo zrobić tak, żeby było takie, jakie potrzebujecie odpowiednie. Również każdy utwór może być w wersji tabaty. Jak klikniecie sobie na tabatę, to też Wam zaprezentuję, jak wygląda podkład.
5, 4, 3, 2, 1. Work.
No i jak słyszeliście, pod taką piosenką będzie komentarz. On oczywiście będzie się pojawiał przez cały utwór zgodnie z ideą tabaty. Będzie to 8 cykli, 20 na 10 i tutaj musi być do tego użyty utwór co najmniej 5-minutowy. Jeśli Wam się gdzieś to ucieknie, zapomnicie o tym, to oczywiście klikając tą ikonkę system Wam przypomni i powie Wam halo, halo, ale masz za krótki utwór, musisz użyć innego, bo z tego tabaty Ci nie zrobimy. No i to w zasadzie tak naprawdę wszystko. Nie wiem, czy to zauważyliście, takie utwory, żeby ułożyć playlistę w kolejności, w dowolnym momencie można przestawiać na zasadzie złap, upuść, tak żeby ta lista i kolejność utworów była dokładnie taką, jaką chcemy. Nie musimy tego robić na etapie dodawania jej do playlisty. Bardzo wygodne. No i teraz jak już mamy taką swoją playlistę, no to musimy ją nazwać, tak? Oj, za szybko. To musimy ją nazwać Lato 2020. Niech będzie lato 2020. To jest nazwa, którą sobie zapisałam i teraz sobie robię save i w momencie, kiedy ja ją zachowuję, tą playlistę, przechodzę, ona jest już zapisana, zapamiętana, idę na moje konto, my account, prawy górny róg i z lewej strony Digital Products i przechodzę sobie tutaj zachowane miksy, mogę je kupić, mogę taki miks otworzyć i zedytować, mogę go sobie skopiować albo mogę go po prostu wyrzucić. Nie zginie mi, co jest ważne, bo czasami tworząc te miksy, tworzymy je, wydaje nam się, że zrobimy to w 10 minut, potem zajmuje nam dużo czasu, bo się wkręciliśmy i warto coś takiego zachować, taką naszą twórczość, żeby ona nam po prostu nie uciekła i gdzieś tam się nie stracić tego. Rozwińmy listę raz jeszcze i pokażę Wam, jak przejść do zakupu takiego miksu. Mam tytuł, mam poukładaną całą i na dole mam Create Mix and Checkout, czyli Zbierz to wszystko do jednego miksu i zapłać. I tutaj się pojawia taka informacja, która jest bardzo ważna z punktu widzenia opłat za tego naszego ClickMixa. Pierwsza wersja to, pierwszy plan, który tutaj jest zapodany, to jest opcja i wersja dla osób, które mają zakupioną subskrypcję, czyli miesięcznie płacą 14,95 dolarów za nieograniczony dostęp do muzyki i również w to wchodzi tworzenie ClickMixów, czyli obojętnie ile tych ClickMixów sobie stworzycie, możecie to zrobić za darmo w ramach abonamentu. Bardzo dobra, bardzo ekonomiczna i bardzo naprawdę tania, chociaż słowo tania jest tutaj bardzo niewłaściwe. W każdym razie opcja, której no, ciężko ją przeskoczyć, jeśli chodzi o opłaty. Drugą opcję macie opcję kupienia tego miksa za 15 dolarów i bez względu na to, czy macie aplikację, czy nie, takiego miksa właśnie możecie sobie kupić za 15 dolarów i wtedy taki miks, taki ClickMix znajduje się u Was jako plik MP3 na komputerze, bo wszystko, co się dzieje w aplikacji i poprzez aplikację, działa na urządzenia mobilne, czyli działa przez Wasze komputery, przez Wasze telefony i działa przez Wasze iPady czy tablety. Niektórzy z Was potrzebują mieć pliki MP3 na komputerze, mogą wtedy pojedyncze utwory również zmieniać, edytować, robić z nimi powiedzmy co chce, ale to wtedy już kosztuje dużo drożej. Firma zachęca tym niedrogim abonamentem miesięcznym do tego, żeby korzystać z aplikacji. Oczywiście daje możliwość, daje furtkę dla tych, którzy te miksy chcą mieć, czy płyty, czy miksy, klik miksy u siebie na komputerze jako pliki MP3. I co tutaj jest ważne, że tutaj się pokazuje, może to widzicie, może nie, 15 dolarów kosztuje taki miks i to jest 15 dolarów za 20 piosenek. To jest bardzo dużo, bo 20 piosenek to jest ponad godzina, dobra, prawie półtorej godziny, jak nie więcej. Ale musicie też wiedzieć, że jeśli w ClickMixie zawrzecie 5 piosenek, 7, 9, to też zapłacicie 15 dolarów. Jakby ta cena rozkłada się na miks, a nie na pojedynczy utwór. Jeśli natomiast przekroczycie, będziecie mieć 21, 2, 3 utwory na ClickMixie, wtedy będziecie mieć doliczanych od dolara do dolara 99 za każdy utwór. W podsumowaniu, podliczeniu na koniec, kiedy przejdziecie już do płatności, będzie to oczywiście podliczone i będziecie mogli zdecydować, czy Wam się to opłaca. No i wtedy sobie przeliczycie, ile to kosztuje. Koszty i tak są mniejsze niż koszty płyt, które jeszcze gdzieś tam są dostępne. Mówimy o płytach do fitnessu zmiksowanych w 32-bitowych blokach, czyli profesjonalnie zmiksowanych płytach, a nie utworach pobieranych z innych muzycznych aplikacji. Więc tutaj macie taką opcję, jest to wersja, oczywiście można mieć aplikację, bo system widzi, że ja mam aplikację, bo mam to kliknięte, ale chcę kupić. Mogę to zrobić, oczywiście płacę za to wtedy już dolarami.
Tutaj jeszcze mi przypomina system o tym, żebym sprawdziła, czy nie mam podwójnych, zdublowanych utworów, czy dobre mam tempo do każdej piosenki, czy odstępy mam dobrze poukładane, jaki mam tytuł. Oczywiście tutaj tytuł musi mieć co najmniej 3 cyfry albo litery. Elegancko mogę sobie dobrać jakąś, bardzo dużo jest tu okładek, żebym również miała wyróżnik mojego miksa. No i mi się zaczyna generować mój miks. Tak, ten miks oczywiście znajdzie się w mojej zakładce, jeszcze raz pokażę, My Account i z lewej strony znowu Digital Product. Tu wszystkie w zasadzie cyfrowe produkty, czy to będą wideo, czy to będą produkty muzyczne, będą się znajdować tutaj. I tutaj mam moje ClickMixy, mam tutaj lato 2020, klikam sobie, mogę go otworzyć jeszcze raz, zedytować, przemienić jak dowolnie. Mogę go skopiować, mogę go zmienić mu nazwę, mogę go wyrzucić albo udostępnić na Facebooku bądź przez e-mail. Oczywiście mogę się tylko pochwalić, bo jest to forma tylko takiej reklamy. No to w takim razie słuchajcie, jeszcze jakby wracając do muzyki i do tego, co możecie zrobić z takim ClickMixem, to pamiętajcie, że na salę fitness możecie używać wszystkich piosenek z jakiejkolwiek biblioteki, cokolwiek tu wrzucicie i Wam się pojawi na dole w wyszukiwaniu, możecie używać do miksów. Używacie to na sali fitness z odpowiednimi licencjami na publiczne odtwarzanie. Zapraszam do kontaktu z naszą firmą Fitness Music, żeby dowiedzieć się szczegółów. Obiecuję, że koszty związane z licencją i publicznym odtwarzeniem mile Was zaskoczą i spróbujcie się po prostu dowiedzieć. Od Was i tak należy decyzja, jaką wersję wybierzecie. Posiadając muzykę Power Music oszczędzacie bardzo dużo, bo oszczędzacie również publiczne odtwarzanie nie tylko na sali fitness, ale na muzyce w tle. Czym się różni nagrywanie ClickMixa czy tworzenie ClickMixa na komputerze, a na aplikacji, na telefonie? No tym, że komputer dla mnie osobiście jest bardziej widoczny, że jest dla mnie wygodniejszy, ponieważ używam do tego myszki. Cała nawigacja strony jest dla mnie w związku z tym dużo prostsza. Upuść, złap, upuść, czy przesuń, czy zaloguj, czy wyszukaj jest dla mnie dużo, dużo prostsze. Ale to jest tak dobrze pomyślane, że każdy ClickMix zrobiony na koncie użytkownika jest automatycznie zasysany na moją aplikację, czyli na urządzenie mobilne. I zaraz po stworzeniu go natychmiast mogę go pobrać ze swojego urządzenia. Na aplikacji również można przez telefon zrobić takiego ClickMixa, nie trzeba do tego używać przeglądarki. Po ostatniej aktualizacji właśnie taka funkcjonalność się pojawiła. Jest troszkę dla mnie trudniej wpisywać wyszukiwanie utworów, przesuwać je, ale nie jest niemożliwe. Zrobiłam osobiście kilka miksów na szybko, kiedy potrzebowałam na przykład finałowych miksów na lekcje. Jest to również możliwe i ci z Was, którzy korzystają na co dzień w większości właśnie już z telefonów, nie będą mieli żadnych problemów, żeby takiego ClickMixa właśnie zrobić przez aplikację. Jest tam zakładka Moje ClickMixy, stwórz nowy ClickMix i w zasadzie postępujecie tak samo. Więc zachęcam, spróbujcie i tu, i tu, zobaczcie, sami ocencie, napiszcie mi, która wersja była dla Was lepsza. Wracając jeszcze do sprawy wyboru utworów do ClickMixa i wyboru utworów w ogóle do lekcji na sali i do lekcji na wirtualnej. Do wirtualnej lekcji pokazałam Wam zakładkę w ClickMixie, którą możecie używać i przestrzegam, czy raczej informuję, że tam jest bardzo dużo utworów, które możecie używać w różnej konfiguracji. Firma średnio w ciągu tygodnia przygotowuje około 30 nowych utworów już teraz. Oni po prostu selekcjonują tą muzykę, którą mają, układają je w składanki, ale można również skorzystać z pojedynczych utworów i samemu zrobić sobie składankę. Jeśli chodzi o zajęcia na lekcji takiej klasycznej, czyli na sali gimnastycznej, na sali fitness, to możecie korzystać z muzyki wszelakiej, jakiej tylko Power Music udostępnia, czyli z każdej zakładki, z każdej piosenki, która gdzieś tam jest na koncie Power Musica, ale musicie wiedzieć, że na sali fitness obowiązują Was licencje na publiczne odtwarzanie, które są obowiązujące w Polsce. I tu Wam chcę powiedzieć, że warto pomyśleć, warto przejrzeć swoje rachunki. Może dzisiaj już dawno to przejrzeliście, swoje koszty związane z publicznym odtwarzaniem, bo wersja korzystania z Power Music, całej biblioteki plus Virtual Class, który jest dzisiaj licencja za darmo, to na sali jest to najbardziej korzystna oferta. Ilość muzyki jest ogromna, a bardzo mocno możecie ograniczać opłaty za publiczne odtwarzanie. Korzystając z Power Music musicie tylko płacić ZAiKS, dlatego że tam są przeboje. I bardzo mocno możecie ograniczyć miesięczne opłaty do stowarzyszeń, które zupełnie bezprawnie biorą od Was pieniądze, jeśli korzystacie z Power Music. Jeśli nie, to przemyślcie, czy to właśnie nie jest moment, żeby to zrobić, bo taką muzykę możecie odtwarzać w sieci, możecie odtwarzać legalnie na sali za naprawdę niewielkie pieniądze, bo miesięczny abonament w naszej firmie Fitness Music to tylko koszt miesięcznego dostępu, czyli około 60 zł.
A dodatkowo możecie jeszcze to używać tej muzyki do nagłośnienia Waszych siłowni, czyli jako muzykę w tle. Naprawdę koszty używania tego są niewielkie, dlatego że firma Power Music jest firmą globalną. Oni dostarczają ten produkt dla setek tysięcy instruktorów na całym świecie. Działają od 30 lat i inwestują bardzo mocno w branżę fitness. Widzą w nas potencjał, z czym się bardzo cieszymy, bo tak naprawdę wywodzą się z rynku muzycznego z Hollywood. I dzięki temu my możemy korzystać z tego narzędzia. Już nie mówię o samym ClickMixie, ale w ogóle o muzyce, którą tworzą. A ci, którzy już mieli okazję zetknąć się z nią, wiedzą, widzą, że jaka jakość jest tych coverów, jest naprawdę genialna. Firma się też rozwija, współpracuje z firmami europejskimi i warto przemyśleć sobie to. Zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali nie tylko zrobić ClickMixa, ale przede wszystkim pobrać sobie aplikację, spróbować poznać to narzędzie, poznać muzykę, bo o muzyce jest mówić trudno. Zachęcam bardzo serdecznie pod naszym dzisiejszym webinarem. Zostawcie wszystkie pytania, które nasunęły Wam się w trakcie, które macie do mnie. Ja odpowiem na wszystkie. Stwórzmy taką listę pytań i odpowiedzi dla tych, którzy chcą poznać i chcą trochę pójść dalej z tworzeniem muzyki. I przede wszystkim ja jestem do Waszej dyspozycji. My powoli wracamy też do pracy, tak jak Wy, i nasze dziewczyny w biurze czekają na telefony. Chciałyby, żeby cała Polska grała na Power Musicu, a dodatkowo, żeby jeszcze cała Polska tworzyła własne płyty, swoje ClickMixy i no, korzystała z tego, co firma przygotowała, nie tylko oczywiście dla naszych instruktorów, ale dla instruktorów z całego świata. Zapraszam na nasze strony www.fitnessmusic.com.pl, ewentualnie powermedia.fitness. Tam również znajdziecie wiele ciekawych informacji o nas, o tym, co proponujemy dla klubów fitness. A wierzcie mi, że staramy się rozumieć, rozumiemy branżę, rozumiemy kluby, sami wywodzimy się z kręgów fitness, z branży i możemy Wam doradzić, jak zoptymalizować koszty, a przede wszystkim jak się przy tym świetnie bawić. Pozdrawiam.